Kochamy Brawl Starsa, kochamy wszystko, oprócz Brawl Starsa. Kochamy Forta, walimy Brawla. Bo tam się laguje, nie grajcie w niego, proszę. Jeśli jesteście moimi widzami, polubcie ten film i zaakceptujcie moje starania. Będę zawsze üm, się z wami bawił, będę zawsze, będę zawsze z wami, tak. Walimy Brawla, kochamy Forta. Ostatnio wygrałem dwa razy pod rząd i będzie zawsze, tak. To będę miał taką satysfakcję. Kupiłem karnet, fajnie to wygląda. Bardzo fajnie. Będę zawsze go kupywać, jeśli mnie będzie stać. Bo za dużo kosztuje. Bo to aż dziewięćset pięćdziesiąt fałdolców. Widzicie X X X? To na jego czole. Jego diabeł. To jest wszystko. Kochamy Forta. Wszystko robimy. Najbardziej kochamy Fortnite'a na świecie. Kochamy Forta, wszystko lubimy. Oprócz Brawl Starsa, walimy Fort, walimy Brawla, kochamy Forta, je, tak, tak. Walimy Fall Guys, nie kupujcie tego, nie opłaca się, bo to jest okropne. Nienawidzę tej, tego gość, tej gry, taka wkurzająca. Serio, nie pobierajcie tej gry. Pobierajcie Fortnite'a, bo jest darmowa. Siema. Dominuję. Wojana, nie Wojana, Jacoba, Matka, Kubiksa i Ninja. No i Bugę.
Daj mi tele.
Siema.